Dzisiejsza Ewangelia zaczyna się tam, gdzie się kończy Ewangelia z zeszłego tygodnia. Pamiętamy, Jezus przychodzi do Nazaretu, do swojego miasta, w szabat wchodzi do synagogi, podają mu księgę proroka Izajasza, on rozwija i czyta: Duch Pana Boga nade mną, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym obwo- obwoływał rok łaski od Pana. I zwinął księgę, oddał słudze i mówi, i to dzisiaj słyszymy na samym początku: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Słyszeli i nie usłyszeli, bo im się od razu pootwierało, co to znaczy niewidomym przejrzenie, co to dla nich znaczy uwolnić więźniów, co to dla nich znaczy obwołać rok łaski od Pana. Są Rzymianie, wywalić ich. Są trędowaci, oczyścić wszystkich. Są biedni, żebyśmy byli bogaci teraz. Przychodzi rok łaski od Pana, będziemy silni, będziemy wspaniali. Królestwo Izraela będzie znowu potęgą w tym rejonie, a może i na całym świecie, a z Rzymianami precz i na pochybel. Jezus widzi, że ich serca słyszą, a nie, a nie słyszą. Znaczy uszy słyszą, serca nie słyszą. I próbuje sięgnąć do ich serc. Konfrontuje ich z tym nastawieniem. Bo oni czekają na cyrk, który przyjechał, że niech będzie przedstawienie. I on mówi, tak, ja wiem, że wy na to czekacie. Ale Boże zbawienie nie przychodzi po to, żeby było fajnie. Łaska Boża nie przychodzi po to, żeby było miło i przyjemnie. Bóg daje znaki, tak jak dał znak przez Elizeusza, który uzdrowił jednego trędowatego. Wroga, wodza wojsk wrogich, Syryjczyka, Naamana. I Eliasza, który sprowadził głód na Izrael, bo Izrael się odwrócił od Boga. Eliasza Bóg wysłał do Sydonu, do pogan i tam się opiekował nim i wdową biedną, która nie miała co jeść. Jezus przywołuje sytuację niewiary i grzechu i odpowiedzi Boga na to. I co się okazuje? Że mieszkańcy Nazaretu, kiedy dotknięto ich sumienia, mówią, to my tego nie będziemy słuchać.
I wyrzucili Jezusa. I Ewangelia nigdzie już nie wspomina, że Jezus wrócił do Nazaretu. I tak jak zaczyna się radośnie ta dzisiejsza Ewangelia. Dziś słyszeliście słowa Pisma, spełniają się. Tak kończy się jednym z największych dramatów. Jezus przeszedł między nimi i oddalił się. To może tak być dzisiaj z Eucharystią, że przychodzimy, Słowo jest proklamowane, Chrystus staje pomiędzy nami w Eucharystii i my przy całej naszej pobożności nie przyjmiemy Go z Jego orędziem, nie przyjmiemy Go z Jego zbawieniem, bo mamy swoje własne wizje, nasze serca będą zamknięte i On przejdzie i odejdzie. Z łaską Bożą nie można igrać. Ona jest dana każdemu z nas, każdemu tak jak Pan Bóg przewidział, żeby uczestniczyć w dziele zbawienia, ale jak mówisz nie, to jak to starożytni zwykli mówić, nie chociesz, nie nada, zachociesz, nie budyt. Nie, to nie. On może przechodzić między, pomiędzy drzwiami zamkniętymi, przez te drzwi, tak, ale tylko wtedy, jeżeli te drzwi nie są zamknięte dla niego. Jeśli serce zamkniesz, nie będzie cię zmuszał. Więc trzeba sprawdzić, czy nasze serca są zamknięte, czy otwarte. I drugie czytanie dzisiaj przychodzi do nas z testem. Święty Paweł mówi, tu jest test, nie na kowida, tylko test na miłość. Czy kochasz? To nie jest test, czy jesteś pobożny. To nie jest test, czy chodzisz do kościoła. To jest test, czy kochasz. To nawet nie jest test, czy dajesz jałmużnę. To jest niezwykle ciekawe, nie? Jałmużna gładzi grzechy, mówi Święta Księga. Jałmużna gładzi grzech. Ale święty Paweł mówi, choćbym rozdał na jałmużnę cały swój majątek, a nie kochał, nic mi nie pomoże. I oczywiście nie chodzi w tej miłości, na którą testujemy, którą sprawdzamy dzisiaj. Nie chodzi o to, czy mi motylki w brzuchu latają, wchodzę do kościoła. A. Nie, to jest zupełnie inny rodzaj miłości.
To jest ta miłość, która pozwala ci przyjąć na siebie grzechy drugiego człowieka i przybić się do krzyża i się nie bronisz. Oczywiście nie udajesz, że wszystko jest piękne i że pachną róże, kiedy, że tak powiem, otwarta jest kloaka. To nie o to chodzi. Ale nie bronisz się, nie odpowiadasz złem na zło. Paweł mówi, co to znaczy kochać. Miłość jest cierpliwa. Miłość jest łaskawa. Dobra jest. Miłość nie szuka poklasku, nie musi błyszczeć. Nie próbuje. Nie unosi się pychą. Moglibyśmy powiedzieć, nie jest zakręcona na sobie, jak baran na lodzie. Nie jestem w miłości najważniejszy. W miłości przecież daję siebie, a nie, że biorę dla siebie. Nie jest bezwstydna. Bezwstyd to nie jest tylko kwestia niemoralności seksualnej. Bezwstyd to jest te, także to, że robię rzeczy złe i się z nich chwalę. Nie mam wstydu. Nie mam się czego wstydzić, bo żyję w prawdzie. Dzisiaj niestety jest ten brak wstydu właśnie bezwstydny, że ludzie kłamią i w ogóle im to nie przeszkadza. Kradną i są z tego dumni. Oszukują, cudzołożą, mordują, domagają się prawa do zabijania, do zdrady, do niewierności. To jest bezwstyd. Ale miłość nie jest bezwstydna. Nie szuka swego, nie szuka tego, żeby było dla mnie i moje i jak najwięcej. I nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, cieszy się z prawdy. Cieszy się z prawdy. I wszystko znosi. I wszystkiemu wierzy. I we wszystko pokłada nadzieję. Czyli, że jeżeli mnie okłamałeś dziesięć razy i przychodzisz znowu z jakąś nową historią, to nawet jeżeli ja swoją głową wiem, że pewnie znowu łżesz jak pies, To ja cię przyjmę z tym, co, co przynosisz. Okłamałeś mnie dziesięć razy, pozwolę się okłamać po raz jedenasty, ponieważ to jest twoje kłamstwo, nie moje. Ja żyję w prawdzie, więc jeśli przychodzisz z kłamstwem, to to kłamstwo zostanie przy tobie. Jeśli chcesz mnie wykorzystać, dam się wykorzystać. Chcesz mnie zniszczyć, dam się zniszczyć. A nie użyję twoich dróg. Nie będę kłamał, nie będę niszczył. Zobaczcie, jak to jest inne od logiki świata, która jeżeli mówi, oszukałeś mnie, nigdy więcej ci nie uwierzę. Wykorzystałeś mnie, nigdy więcej się nie pozwolę wykorzystać. Widzicie różnicę? Więc trzeba, żebyśmy sobie popatrzyli, czy my kochamy. Ktoś kiedyś zrobił taki obraz dosyć makabryczny, nie? Że ktoś ci cztery razy wbił nóż w brzuch i widzisz, że idzie z nożem w ręku i pozwalasz mu podejść. Oczywiście chciałbyś, żeby nie wbił po raz piąty, ale pozwalasz mu podejść. To jest logika Boga, który nieustannie przyjmuje na siebie nasze grzechy, bo kocha. I mógłby ktoś powiedzieć, ale taka postawa rozzuchwala grzesznika. Zapewne tak. Dlatego Jezus wylądował na krzyżu. Przy całej pobożności tych, którzy go tam wysłali. Kto go tam wysłał? Osta- no, wyrok podpisał Piłat, ale na czyj wniosek? Arcykapłanów i faryzeuszy. Tych najgorliwszych, tych najbliżej świątyni. I może być tak, że my przy całej naszej pobożności dołączymy do ich grona, a nie do Jezusa, jeśli nie będziemy kochali. Tu nie chodzi o jakieś deklaracje, teorie, ideologie, tylko bardzo konkretne rzeczy. Mamy drugi rok pandemii. Daj Bóg, no nie, to już będzie trzeci się zaczynał. Za chwilę. W Polsce za chwilę trzeci. Na świecie w ogóle to już się zaczął. Nie? Zobaczcie, ile jest podziałów, ile gniewu i nienawiści, ile chamstwa.
Wokół te, całej tej historii. Wyzwisk. Także pomiędzy nami, chrześcijanami, pobożnymi, co to się modlą, do Komunii Świętej przychodzą, do spowiedzi, a potem tylko, a zaszczepiony, a nie, a to w łeb. A zaszczepiony, a dobrze, cudownie, to po mojej stronie. Albo w drugą stronę, tak? A pamiętacie podziały, czy przyjmować Komunię Świętą na rękę, czy do ust? A dzisiaj mamy y, zbiórkę na y, tę orkiestrę, tak? I oczywiście znowu jest, że tutaj daje, a tu nie daje. A gdzie Pan Jezus? A stoi i patrzy i płacze na te nasze podziały, na te nasze nienawiści, na ten nasz gniew, który z Ewangelią naprawdę niewiele ma wspólnego. I może być tak, że Jezus będzie patrzył, patrzył, a potem przejdzie pomiędzy nami i wyjdzie. Przecież nie po to, żeśmy tu przyszli. Przyszliśmy tu po to, żeby się z Nim spotkać, żeby się Nim nakarmić, żeby się Go nauczyć. Przyszliśmy tu po to, żeby kochać. Więc trzeba nam zrobić sobie ten test z miłości. I jeśli wypada słabo, jeśli wypada źle, to trzeba nam się nawracać. Bez względu na to, czy lat masz dziesięć, czy osiemdziesiąt, czy jesteś księdzem, czy w małżeństwie, czy jesteś teologiem, prawnikiem, dziennikarzem, czy kimkolwiek innym. Trzeba się nawracać, jeśli nie kochasz. Jeśli nie kocham. W pierwszym czytaniu, nie wiem, czy żeście zwrócili na to uwagę. Do Jeremiasza Bóg mówi, nie lękaj się ich, żebym cię nie napełnił lękiem. Jeśli wobec wezwania do nawrócenia się cofniemy, to Bóg się jakby zgodzi z naszą decyzją. Nie chcesz? Nie będzie. Nie zmuszę cię. Wolisz się bać niż kochać? To się bój.
To jest cena naszej wolności, że mogę powiedzieć, nie będę kochał. Wiecie, co to jest? To jest piekło. Nie kochać i nie doświadczyć miłości. Ten test na miłość, który dzisiaj mamy od świętego Pawła, jest po to, żeby nas obudzić, po to, żebyśmy rozpoznali prawdziwe życie, żebyśmy do tego życia przylgnęli, rozkochali się w nim i żebyśmy to życie zanieśli innym. Po to jest. Żebyśmy zobaczyli drugiego człowieka i kochali go takim, jakim jest. Nawet jeśli on jest bardzo różny od nas. Inaczej myśli, inaczej działa, inaczej się zachowuje, inaczej wierzy, inaczej mówi, inaczej wygląda. Żebyśmy Jego kochali. Z całą cierpliwością, z łagodnością, z dobrocią, bez puszenia się, bez szukania swego, bez szukania korzyści, żebyśmy byli jak chleb podany głodnemu. Amen.